Kolejny dzień roboty Sprintera bez mikrofonu krawatowego, więc dźwięk będzie trochę słabszy, ale jak się robi w smarach, to nie chcę sobie tego wszystkiego uwalić. I mam nadzieję, że to dzisiaj wyjedzie, chociaż w to nie wierzę. Za każdym razem się coś gdzieś zobaczę, jakąś małą usterkę, którą trzeba będzie zmienić. Jakaś uszczelka będzie, będzie rozwalona, albo któryś wężyk się złamie. Normalna sprawa. Natomiast no, pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda teraz, po, po tych kilku dniach czyszczenia tego wszystkiego, e, robienia tego wszystkiego. Głowica już jest po regeneracji i będzie złożone. Tak wygląda mniej więcej teraz cała komora tego silnika. Gdzie się dało, to domyliśmy wszystko, ile tylko można. No wiadomo, że nikt nie skrobał nie wiadomo jak tu tego nalotu, bo to jest taki kleisty, dziwny nalot, ale moim zdaniem ten silnik jest bardzo czysty. Porobiłem sobie telefonem kilka zdjęć tego silnika, zanim do mnie przyjechał i w sumie to jest dobry moment, żeby wam je teraz pokazać. Teraz przynajmniej widać, gdzie jakie przewody idą. Nie jest to wszystko już zawalone olejem. Każdy przewodzik jest, jest domyty, przyszykowany i po kolei będziemy montować. Po każdym wężyku będzie się to wiązało z inspekcją każdego tego wężyka, z przejrzeniem, czy jest, jest wszystko z nim ok, czy nie będzie nigdzie ciekł, czy gdzieś tutaj takie połączenie nie będzie wyglądało na nieszczelne, żeby to jeździło raz a porządnie, bo coś, czego wam wcześniej nie mówiłem, zarządzenie Odyna było takie, że nie mamy patrzeć za bardzo na najmniejszy możliwy koszt, tylko żeby to auto było pewne. To auto ma być zrobione tak, żeby to, co już my naprawiamy, nie popsuło się przez te następne dwadzieścia pięć lat. Tyle, co już mniej więcej jeździł. Nowa uszczelka, widzę, już leży. Tłoki jeszcze lekko brudne, bo dostały rykoszetem przy myciu, więc trzeba będzie je odtłuścić i, i wymyć. I zleciał mi łańcuch. Mogłem nie dotykać, bo już kolega wymył. No trudno. Wygląda wszystko na ok. Głowica po kompletnej regeneracji. Wszystko tutaj jest zrobione, porobione są płaszczyzny, jest splanowana. Po jednej stronie dostała nowe zawory. Uwaliłem ją ręką, więc jak myłem, to potem trochę się rozpłynęło. Trzeba będzie jeszcze finalnie odtłuścić przed montażem, ale no będzie ten samochód zrobiony zgodnie ze sztuką, tak jak się powinno robić.
Olejku, podwałek i będzie można składać po kolei rozrządzik. Byleby się ładnie spiął. Akurat udało nam się ominąć jeden z elementów, czyli pompę. I mogę nagrać, w jakim ten cały silnik był wcześniej stanie. Ile tego starego oleju, tego nagaru, tego nasadu. Ile tego wszystkiego tutaj było. Także dla porównania, jak wyglądały tutaj części, jak my je demontowaliśmy. Wszystko do gruntownego mycia i właściwie to już jest archeologia, bo to trzeba odskrobać. Tutaj jest mój błąd. Zapomniałem wyłączyć radia na warsztacie i musiałem wszystko wyciszyć ze względu na prawa autorskie do różnych piosenek. Natomiast chciałem tym ujęciem, tą przebitką pokazać Wam, jaka jest różnica w silniku pomiędzy tym, co było, a tym, co jest teraz. Nie jest idealnie doczyszczony, nikt z wykałaczką do tego silnika nie podchodził, żeby każdy zakamarek wyczyścić, ale różnica przed a po jest dosyć duża i teraz ewentualny wyciek będzie od razu widoczny. Odpalił, tylko nic nie nagrałem, bo ja musiałem kręcić, kolega psikał plakiem. U Odyńca seniora będzie nagrane na kanale. Ale się udało. Montujemy do końca i będzie test drogowy, czy coś się zmieniło, czy nadal jest badziewie.
Do Zawiercia i z powrotem.
Do Zawiercia i z powrotem.
Nie ma pomysłu.
Kolejny dzień walki, bo samochód już odpala, już wtryski są gotowe, nie ma przedmuchów. Ale turbina nadal nie działa. Niestety, no to auto jest dosyć zaniedbane i naprawienie jednej usterki powoduje kolejną. To znaczy, na przykładzie turbo na przykład. Nie było doładowania. I tak, tu jest turbina, tu sobie jest taki zaworek, który nią steruje i kable, które idą do zaworka. No i właściwie to wytnę ten fragment tłumaczenia, bo tak to wytłumaczyłem na warsztacie, że sam siebie nie zrozumiałem. Dokładniejsze wytłumaczenie ilości tych usterek, które tam były, będzie na koniec filmu razem z takim prostym schemacikiem, bo no nie wyszło mi to tłumaczenie na warsztacie. Kolejne próby i tak ciągle. Nic nie nagrywam, bo problem z nagrywaniem jest taki, że albo robię, albo nagrywam. Dlatego robię takie fragmenty z postępu prac. Druga część odcinka, mam nadzieję, że będzie już z Ducato, bo chciałbym co, trochę u siebie porobić. Silnik pracuje bardzo ładnie, tylko pytanie, czy teraz będzie odpowiednie doładowanie, bo wam pokażę, co jest nie tak ze starą turbiną. Pewności nie ma, ale prawdopodobnie to było przyczyną.
W starej turbinie problemem prawdopodobnie jest wirnik, który nie mam jak wam teraz pokazać, ale powinien się kręcić leciutko, a chodzi z oporem i nie idzie go ręką rozpędzić. Luzów żadnych ani wzdłużnych, ani poprzecznych nie ma, no ale opór, z jakim chodzi, mógł to turbo dyskwalifikować i dlatego dmuchało tak mało barów. Siedzi regenerowane, bo nowe jest praktycznie niedostępne do niego. No, a jak jest to w cenach takich, że, że nie warto już by było inwestować w ten samochód, aż tyle, żeby nowe turbo wstawiać, powinno być ok, zaraz się wszystko okaże. A jak nie, no to szukaj dalej wiatru w polu. Powoli się kończą pomysły. Coraz dziwniejsze rzeczy się dzieją w tym aucie. Doszliśmy do tego, że przełącznik od obiegu otwartego i zamkniętego włączał i wyłączał ciśnienie turbosprężarki. Rzecz dosyć, dosyć dziwna i trochę nam zajęło to, żeby się skapnąć, że zasilanie podciśnienia turbosprężarki i zasilanie tych klap, które to przełączają, jest na tym samym wężyku, przez co jak tam gdzieś była nieszczelność w środku, to turbina nie dostawała. Zrobiliśmy nowy wężyk, ale nadal nie chce przekroczyć sześćdziesięciu procent i ciśnienie jest nadal za słabe. Ta turbo pompuje zero przecinek siedem bara. Coś ciągle jest nie tak. Prawdopodobnie pompa podciśnienia jest rozwalona i zbyt mało zasysa powietrza. Ale no cały czas trwa diagnoza, bo jest dziwna. Jak ja bym usłyszał, że, że od tego zaworu, od tego przełączania klap przestaje auto jechać, tak jak mi Tadzio mówił, to trochę w to nie wierzyłem. Ale faktycznie spadało ciśnienie do ładowania do zera. Żeby lepiej pokazać tym, którzy nie za bardzo ogarniają mechanikę, a tym, którzy ogarniają mechanikę, jak bardzo ten samochód był popsuty, w sensie ile jednocześnie miał usterek, zrobiłem taki prosty schemacik, na którym w tym momencie widać turbo z silnikiem, ale no samo turbo musi mieć jakieś sterowanie i od tego jest tak zwana gruszka, czyli taki zawór podciśnieniowy, który steruje tam w środku klapką. Sama gruszka działa na podciśnienie, które jest sterowane elektronicznie przez zaworek, ten czarny po prawej stronie. Zaworek, który otwiera bądź też zamyka podciśnienie. Jest on zasilany prosto z komputera silnika, czyli idą do niego po prostu dwa przewody. I teraz po kolei. Nie działało turbo. Pierwszą rzeczą, którą zmierzyliśmy, czy prąd dochodzi w ogóle do tego zaworka. Okazało się, że nie dochodzi. Sama instalacja była przerwana minimum w dwóch miejscach, więc no, zamiast lepić tą instalację, która szła do tego zaworka, pociągnęliśmy nowe przewody. Mieliśmy nadzieję, że to wystarczy. Po pociągnięciu nowych przewodów, jak już zaworek dostał prąd, Okazało się, że sam zaworek też jest spalony i w ogóle nie reaguje, dlatego zmieniliśmy zaworek. Po zmianie zaworka, jak już był sprawny, mieliśmy nadzieję, że to wystartuje, natomiast nadal był problem z podciśnieniem. Jak się później okazało, z tymi klapami, wężyk podciśnienia, który idzie od tego prostokącika żółtego, którym zaznaczyłem pompę podciśnienia przy silniku, idzie przewód do zaworka. Myśleliśmy, że idzie bezpośrednio, natomiast gdzieś w podszybiu on się rozgałęzia, jest zastosowany zwykły trójnik i idzie na klapy, które sterują obiegiem otwartym i zamkniętym. Zazwyczaj jest to elektroniczne, ale w tym aucie jest to podciśnieniowe. Tam gdzieś sparciał przewód, wystąpiła nieszczelność. Dlatego zamiast rozbierać całą deskę rozdzielczą, po prostu ominęliśmy ten fragment, daliśmy nowy wężyk bezpośrednio z pompy podciśnienia do, do tego zaworka i to wszystko dopiero teraz zaczęło działać. To pokazuje, jak dużo tutaj było jednoczesnych usterek i przewody były, były skorodowane w środku i przestały łączyć, i wężyk sparciał gdzieś, gdzie była nieszczelność. Na sam koniec jeszcze była pompka spalona, znaczy zaworek był spalony, pompa wakuum prawdopodobnie lekko nie domaga i robi zbyt niskie ciśnienie. To jeszcze jest do ponownej weryfikacji, dlatego no, zajęło nam to trochę. dziesięć dni trwała cała naprawa, w tym jakieś cztery pięć dni oczekiwania były na, na głowicę, bo no, było to akurat w trakcie weekendu i, i w weekendy żadne firmy nie pracują. Trochę nam z tym zeszło, ale finalnie zobaczcie, co się stało i jaka jest reakcja Tadzia, czyli odyńca seniora. Niestety nie udało nam się naprawić, do ko- znaczy nie wiemy. Ciśnienie jeden dwa bara wydaje się trochę małe jak na tego busa i wakuum jest do sprawdzenia jeszcze.
E, mocniej chodzi.
Mocniejszy jest? Też mam wrażenie, że, że mimo wszystko no nie ma przedmuchu na pierwszym cylindrze, to już jest dużo. Jest ciśnienie porobione, jest nowa turbina, która kręci się już bez oporu. Także wiadomo, że nie będzie z tego rakiety, bo to ma osiemdziesiąt cztery konie i waży prawie trzy i pół tony, więc, więc sporo. Ale no na pewno teraz to auto jest pewniejsze. Wróci jeszcze jakoś za tydzień. Niech majster się przejedzie na Śląsk i z powrotem.
Tu się zawijam.
Zobaczymy, jedzie jeszcze kawałek dalej. Zobaczymy, czy nie będzie żadnych wycieków, bo po takich naprawach nieraz gdzieś uszczelka może się podwinąć. Z czasem to wszystko wyjdzie i za tydzień wróci na, na inspekcję, czy wszystko jest ok. A ja w tym czasie doczytam, czy ciśnienie jeden dwa bara w tym silniku jest normalne, czy nie. Bo nie umiem tego znaleźć, więc w sumie jak ktoś z was wie, to napiszcie, czy, czy w tym silniku w dwa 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 tysiące pierwszy rok Sprinter powinno być tak niskie ciśnienie, bo może my szukamy, a jest ok.
Dobra, zakręcam tu.
I na samym końcu już ode mnie z garażu pewnie jesteście ciekawi, jak tutaj wyglądają koszty, o ile w ogóle nie były na miniaturce. No, okolice sześciu tysięcy w samych częściach. Niestety, ale turbo nawet regenerowane kosztuje około dwóch tysięcy, wtryski koło dwóch i pół. Także no, jest to trochę tych pieniędzy, jakieś tam dodatkowe, drobne rzeczy typu zaworek, uszczelki i, i jakieś tam kawałki wężyka, kolanka. Jeżeli widzieliśmy, że były sparciałe, to wymienialiśmy i zrobiła się z tego spora kwota, jak za taki samochód. Nic się na to nie poradzi. Samochód musi być sprawny i, i musi jeździć. Jak to gdzieś nawali na drugim końcu Polski, no to wtedy same koszty lawety będą gigantyczne. Ewentualnie szukać gdzieś lokalnego mechanika. Założenie Odyna była, było jasne. To auto ma być robione bez oszczędzania na wszystkim, dlatego zostało zrobione bez oszczędzania na wszystkim. To tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się za dwa tygodnie, bo w tym tygodniu chcę w końcu już dokończyć tak już finalnie tą moją pracę inżynierską, bo no przez tą naprawę trochę mi się to wszystko przeciągło, to już miało być dawno temu skończone, ale wiadomo, że samochód tutaj był priorytet, priorytem, priorytetem? Boże jedyny, jakie błędy. Dlatego nim się zająłem. Teraz w tym tygodniu na spokojnie praca i za dwa tygodnie widzimy się, mam nadzieję, że już przy pracach jakichś takich konkretniejszych w Ducato.